Przyjechał tu teraz do centrum Białegostoku, żeby dla was pokazać kilka miejsc, które się znaleźli się na planszy białostockiej wersji gry Monopoly. O, i tu właśnie najdroższy obiekt, Pałac Branickich, za czterysta dolarów. Ogród Branickich kosztuje trzysta dwadzieścia dolarów, czyli też drogo. I to chyba nie tylko dlatego, że to piękny zabytek, ale zobaczcie, tu melioracja zrobiona, żwir uklepany, tutaj nawodnienie zrobione do bukszpanów, także wszystko zrobione tak jak trzeba i to się ceni się po prostu. I te ławeczki, które tutaj stoją, też pewnie dodają wartości, ja to za jedno bym dał z pięćset dolarów. To jest nasz piękny ratusz i nawet jak jest taka szarówka, jak dzisiaj ludzie przygnębione chodzą, to i tak się do nas uśmiecha się. Zobaczcie, tutaj buzia, oko, oko, a z kolei na planszy Monopoly kosztuje trzysta pięćdziesiąt dolarów. Park Planty niedrogi, bo tylko sto sześćdziesiąt dolarów, no jak dla mnie to się opłaca się, zobaczcie, tutaj jest ławeczek. O, super, super cena. Operę Podlasko wycenili na dwieście dolarów, no i to dobra cena, bo to zobaczcie, jakie piękne ogrody, piękna architektura i przede wszystkim jaki dobry polbruk równo ułożony, dla mnie się podoba. Dla mnie ta gra się bardzo podoba się i co najlepsze, że możecie ją zamówić od naszej białostockiej tutejszej firmy tania książka kropka p l, a link znajdziecie w moim opisie.